Siemaneczko, z tej strony Krysto, witam was w kolejnym odcinku z GTA Online na moim kanale. I to jest kolejny odcinek z nowego DLC. Dokładnie tak, widzowie, zagramy sobie dzisiaj kolejne misje u Vincenta. Tym razem przygotowanie to jest najprawdopodobniej związane z samochodami, czyli będziemy musieli pewnie ukraść, tak jak było to w poprzednim odcinku, który macie teraz w karcie, trzeba było ukraść broń od wojska i od dwóch gangów. Dlatego, widzowie, dzisiaj pewnie będzie to związane z samochodem. A zanim, widzowie, przejdziemy do tych misji, to proszę was o wciśnięcie tego samego czerwonego przycisku subskrybuj, ale tam poniżej, jeżeli jesteście oczywiście nowi na tym kanale, oraz strzelcie łapę w górę, jeżeli chcecie, żeby pojawiało się więcej odcinków z GTA Online, bo tym motywujecie mnie do nagrywania kolejnych materiałów. Dobra, widzowie, no i sprawdźmy, co dzisiaj będziemy musieli zrobić w misji, bo już wiemy, że będziemy musieli ukraść pojazdy, ale jakie, to się już przekonamy za chwilę. Dobra, jesteśmy już, widzowie, jak widzicie, w giereczce, no i mamy tutaj misję u Vincenta. Wcześniej miałem auto Kometa S2, a dzisiaj mamy Emerusa. Zobaczymy, jak sobie Emerus poradzi z misjami, a ja już nie przedłużam i zobaczmy, co nam ma do zaoferowania Vincent, a raczej do powiedzenia. Więc wejdźmy sobie tutaj i naciśnijmy E.
Next up, acquiring a getaway vehicle. We need to take the same precautions we did for the weapons. We steal it from a gang, so the trail leads to them instead of us.
Okej, przygotowanie, wjazd i wyjazd, a później będziemy mieli przestępczość zdezorientowaną, bo jest po prostu zdes i kropka, czyli zostały nam tak naprawdę jeszcze 3 odcinki do tego, żeby mieć finał, widzowie. Raczej 2 odcinki i finał, wiecie, o co mi chodzi. No to wjazd i wyjazd. I chyba tutaj również widziałem, widzowie, nagrodę, tak jak w poprzednim odcinku. Dokładnie tak, widzowie, ukradnij wszystkie pojazdy do ucieczki podczas jednego podejścia do misji wjazd i wyjazd. Wszystkie pojazdy do ucieczki. No to znowu odcinek będzie dosyć długi, ale to w sumie chyba nawet i dobrze, bo chyba lubicie u mnie dłuższe odcinki, więc, widzowie, ukradniemy wszystkie pojazdy, no to rozpocznijmy i zobaczmy, jakie to będą pojazdy. Wjazd i wyjazd. Cała amunicja 3000, proszę bardzo, zatwierdzamy, zamykamy i rozpoczynamy, widzowie. Oby to nie była jakaś trudna misja, bo ostatnio gonił mnie Buzzard, no i kilka gangów, ale to, żeby się dowiedzieć, dlaczego mnie goniły i tak dalej, to po prostu obejrzyjcie poprzedni odcinek, jeżeli oczywiście nie oglądaliście. No a już tutaj wsiadam do Emerusa i posłuchajmy, co ma nam Vincent do powiedzenia.
Salutations. There are 3 potential getaway vehicles spread across these locations. Get a good look at these surveillance shots I'm sending through. These are the gangs on our radar.
A, czyli w sumie to samo, czyli od gangów albo od wojska. Okej, one są w hrabstwie Blaine.
You are the Cluckin' Bell with all your extremities intact.
Okej, no to najpierw oczywiście do A, później do B, no i do C, do C.
We need something that can't be traced to us. We've acquired 3 suitable options for a getaway car. All of them are sourced from local gangs bribing the LSPD to turn a blind eye to their activities. If the Ends up getting traced, the trail leads back to them, not us. We'll only need to use one of them for the raid. The choice is always is yours.
No jak zwykle wybór należy do mnie, no bo przecież ja tutaj jestem przywódcą, no i ja będę robił ten napad. O, ale to auto wygląda ładnie w środku. Ja będę robił ten nalot, napad, a nie Vincent. On będzie mi tylko pomagał. Albo teraz tylko mi pomaga. Mam nadzieję, że nie będzie chciał jakiejś działki, że mu odpalił z tego napadu, z tego finału.
Quality, you can safely assume all of these locations will have men with guns on standby, ably prepared to deal with any so-called fuck shit.
Okej, no to widzowie, ja już tutaj dojeżdżam do punktu A, więc widzimy się dosłownie za sekundę. Dla was za sekundę, no i moje tutaj skoki kaskaderskie samochodem.
These are the same
Widzimy się na miejscu, bo z tego co widzę, to Vincent nie ma nic ważnego do powiedzenia aktualnie. Dobra widzowie, dojechałem. Proszę bardzo, tutaj do punktu i muszę znaleźć
neighborhood is typically lost MC territory. I'm frankly surprised these guys are able to operate here. And they don't exactly have state-of-the-art security in place.
lości.
A locked garage would be the safest spot they can afford to store the vehicle. If you see it, find a way to open it.
No to powodzenia dla mnie. Odszukaj i okradnij pojazd. No to trzeba odszukać. Dobra, jak tutaj wygląda? Cel A. Aha, czyli takie typowo bandyckie fury. Spoko. Te fury są podobne do tych z GTA trójki. Jak uda mi się znaleźć, to będziecie mieli teraz na ekranie. Jeżeli nie uda mi się znaleźć tych zdjęć, no to nie macie na ekranie. A, no i od razu ich na pełnej tutaj, na pełnym luzie znalazłem. No i wybuchasz sobie, gościu. Ty tutaj zza auta nie strzelaj, bo dostajesz w łeb. Ty tutaj nie pilnuj, bo już nie masz czego pilnować. Ty tutaj leżysz i ty tu też. A wam przy okazji wysadzę jeszcze dystrybutor z paliwem. Wysadzę, powiedziałem. To nie chcę się wysadzić, więc nie będę już dalej strzelał. Czego? Za beczkami się kryjesz, gościu? No co ty? A ty co w masce? Zdejmuj tą maskę i pokazuj, gdzie są auta. No chyba, że zabiłem nie ten gang, co trzeba było. A ty skąd wybiegasz, przyjacielu? Oszukali mnie. Oszukali mnie aktualnie na pojazdy. Nie ma tutaj ani jednego samochodu. Z tych ze zdjęcia. A ten gang cały czas we mnie nawala. A dostaję za nich RP, więc gdzieś tutaj muszą być te pojazdy. Dobra, ja wychodzę i przeszukam ten cały teren.
A few moments later.
To oznacza te czerwone coś na mapie. No, tu się znajduje pojazd w takim razie. W tym garażu, bo ja tutaj przeszukałem wszystko i nie ma. Ale co oznacza te czerwone? Muszę... Aha, widzę. Musiałem to rozwalić po prostu. Okej, a ja tutaj plączę się, szukam jak głupi, a to się okazuje, że trzeba po prostu coś rozwalić, żeby coś zdobyć. Jakie to jest auto? Tulip, okej. Nie znam tego auta, ale ładnie wygląda. Wygląda chyba jak Charge albo Challenger, nie odróżniam tych dwóch aut, ale na który z nich wygląda. No i co? Oczywiście goni mnie kolejny gang. Znaczy, jak na razie pierwszy, ale później będzie mnie gonił kolejny gang oraz jeszcze na dodatek wojsko. Aha, 4 km mam pojechać do Paleto Bay. No to świetnie widzowie, no to żeby nie marnować waszego czasu, widzimy się już na miejscu.
Dobra widzowie, jesteśmy już na miejscu. Po małych perturbacjach, które mnie spotkały po drodze, udało się w końcu dojechać. Klikam E, no i wjeżdżamy do garażu. O, no i autko nówka sztuka. Mimo że je trochę rozwaliłem.
When you're ready to confirm your choice of vehicle, send me a message.
Nie, wiesz co, Vincent, ja jeszcze lecę po kolejne dwa, żeby mieć nagrodę w postaci RP. Da się tu opresora wezwać, bo nie chce mi się cały czas z punktu jednego do drugiego lecieć cały czas do paletu. Nie na rękę mi to idzie. Aha, no to fajnie widzowie, nie mogę wybrać sobie opresora. Super. No to teraz czeka mnie sporo, ale to naprawdę sporo jazdy w tą i z powrotem. Więcej was kuźwa matka nie miała? Trzech gangusów mnie goni. Ja pierniczę. Widzowie, ja już dojeżdżam do celu powoli. Powoli, ale dojeżdżam. Tu jest najprawdopodobniej wojsko, bo to jest punkt C, a B to jest ten drugi gang. No i wjechaliśmy do obszaru.
You've seen what those guys can do when you've blindsided them, but they'll be ready for you this time. I wouldn't underestimate the fight they'll put up for one of their sweet-ass cars. See that chopper? It's transporting our vehicle. Shoot it down. And don't worry, this ride is tough. They can take the fall.
Jaki śmigłowiec? Coś mi ominęło? Miał tu być jakiś Jak jeździsz, palancie? Miał tu być jakiś śmigłowiec. Tak mi powiedział Vincent. Albo ja jestem ślepy, albo tego śmigłowca tutaj... A, tam się znajduje. Okej, i mam mój pojazd. Oddawaj pojazd, frajerze. To znaczy, bardzo dobry kierowco helikoptera, Cargo Boba. Oddaj mi proszę mój pojazd. Dobra, nie będę się z nimi pierniczył. No nie, no naprawdę musiał nade mną wylądować, a raczej latać nade mną. Gdzie ty jesteś? Tutaj, dobra. Oddawaj to, frajerze. Prawie zginąłem. Oddawaj to, frajerze.
You've come after these guys not once, but twice.
Jest, dobra, mam to.
My friend, you are not only effective, but a menace.
Ja pierdzielę, ja pierniczę, spierniczam stąd. Wypierdzielę. Oni mają pancerne fury. To się wkopałem, cholera jasna. To się wkopałem, cholera jasna. Ja jestem martwy, aktualnie jestem martwy. Gdzie lecisz? Gdzie lecisz? Tutaj, do tego pojazdu. Ale się wkopałem, widzowie, ale się wkopałem. Nie no, ja jestem martwy. Trzy kuźwa buzzardy, dwie opancerzone fury, jeszcze w dodatku muszę uciec tym pojazdem. Jeszcze mam lecieć, o kurde, jechać jeszcze do Paleto, widzowie. To jest awykonalne, no i nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Ja tam nie dojadę, nie ma szans. Nie wiem, czy to było widać, najwyżej sobie... Nie, jeszcze gang mnie goni, jeszcze oni tutaj, jeszcze kolejni się zrespili z gangu. A, jeszcze z wojska, świetnie. Jakby mi brakowało, to...
Towarzystwa. Nie, Piswer, tak, Piswer. Mam mało zdrowia. Co? Wypiję sobie piwko. <laughs> Świetnie. A, nie mam już kamizelek. Nie wiem, czy widzieliście, możecie sobie cofnąć. A, mam zbyt rozwalony pojazd, muszę jechać go naprawić. Śpierniczę, to naprawię go sobie w paleto. A widzowie, wracając, możecie sobie cofnąć nagranie. Dosłownie 5 razy bym umarł, gdyby nie moje szybkie klikanie w C oraz V, żeby najeść się przekąsek i naładować sobie pełny pancerz. Ja już widziałem przegraną w tej misji. Spierniczej, pieprzony, kurde, wojskowy świrze. Widzimy się, widzowie, na miejscu. No chyba, że mnie zabiją, bo z tego co widzę, to ja tutaj za długo nie pożyję. O tyle mam do powiedzenia wam, o tyle! Kuźwa. A, ich już nie ma. Dobra, widzowie, jakoś dotarłem. Muszę naprawić pojazd w warsztacie. Na szczęście za darmo, bo gdybym jeszcze musiał za to płacić, byśmy się pogniewali z tą grą. O, ja już bym jej nie odpalił. To byłby wtedy ostatni odcinek, widzowie. Nie no, żartuję oczywiście. To, co ja wcześniej miałem z poprzednim pojazdem, to nic, widzowie. Te perturbacje to były 100, 1000 razy gorsze. Dobra, mamy sportowy pojazd, wojskowy pojazd. Nie wiem, po co go kradłem, a no tak, nagroda, oczywiście, że nagroda. Ale pewnie skorzystam z tego, no chyba, że drugi gang będzie miał lepszą ofertę pojazdu. Ta gra mi robi na złość. Widzicie, gdzie się aktualnie znajduje mój pojazd? Wcześniej było fajnie, bo go miałem dosłownie tutaj. Teraz muszę zapierniczać na drugi koniec prawie że tego miasteczka. I jeszcze muszę zapierniczać przez połowę mapy do elektrowni po pojazd, żeby ukraść dla gangu. Widzimy się, widzowie, na miejscu. To jest przesada. Gang i wojsko, nie powinno się tutaj pojawiać takiego kolaba. To jest za dużo. To jest ewidentnie za dużo. No i jeszcze przejechałem, bo się skupiłem na tym, że we mnie nawalają. Pierniczać mi tutaj. Nie będziecie we mnie nawalać całą drogę. A miał być, widzowie, milusi odcinek. Miałem tutaj sobie na spokojnie, na chillku jechać, czasem w nich sobie postrzelać. A tu się okazuje, że no respi się ich z 500 na drodze, no i każdego muszę albo rozwalić, albo uciekać i modlić się tylko o to, żeby mi nie zdjęli tego HP, które mi pozostało, bo to już jest naprawdę mało mam HP, muszę teraz naprawdę uważać, pomimo że mam jedno życie, po prostu chcę bez utraty życia to zrobić. To jest mój cel. Gdzie ten mój gang ulubiony? Miałem spadki klatek, gdzieś tutaj są. No właśnie, są. Siema, leżysz, kurde. Czego pilnujesz? Oni mają cięższy kaliber broni. Oni mają jeszcze buzzarda, a ja nie mam przekąsek ani pancerza. Jeszcze mnie trafili. Dobra, widzowie, ja mam tutaj plan. Tylko nie strzelcie mi tutaj. Ja powiedziałem wcześniej, mówiłem na to dystrybutor z paliwem. Jeżeli tak, to przepraszam, to nie dystrybutor, tylko beczka nawet nie... Dobra, już nie pamiętam, co to było. Po prostu zawiera paliwo, jak się strzeli, to wybucha. No co jaja, gościu, robisz, kuźwa? Ja muszę to odczekać. Ja muszę to ewidentnie odczekać. Skąd? Ja nie wychylam. Nie ma szans. Tyle, ile ja mam HP, to ja wolę sobie przeczekać to. Jeżeli on znajduje się tam, to proszę bardzo, dostaję. Dobra, pozbyłem się go na parę sekund, więc postaram się teraz ich tutaj załatwić.
Z pierwszej osoby. To nie wybucha, a miał napisane, że łatwopalne. Leżysz. Ej, buzzard się żaden nie pojawia, ale zarąbiście. Dobra, to ja teraz mogę na spokojnie ich tutaj pozałatwiać, ale nadal muszę być ostrożny. To nie wybucha, widzowie, ten ron cały nie wybucha. Bardzo, bardzo ostrożny, wali mi nagle od boku. Ale dobra, mam na szczęście jeszcze jedno życie, ostatnie. Nie mam pancerza. Nie wiem, co do przekąsek to nie jestem pewny, ale widziałem, że mam ich bardzo mało. Albo w ogóle nie mam już przekąsek, zaraz sprawdzę. Miałem jeszcze przekąski, a już myślałem, że nie mam. Dobra, to luźno teraz. Rozwalamy ich tutaj. A, jeszcze musimy znaleźć pojazd. Ja pierniczę. Miałem jeszcze dużo przekąsek. Ile razy ja mogłem się jeszcze uleczyć? Ja pierniczę, moja nieuwaga. Mogłem testować niż od razu mówić. Ale pancerza to na pewno nie mam. Dobra, gdzie wy pochowaliście te pojazdy? Czy to nie... Nie, już myśl... Nie, to jest Kuruma. To nie jest Kuruma. To jest Jugular. Jugulan? Nie wiem. Aha, oni mi tu zablokowali drogę, ja tu nie przyjadę. Okej, no i jeszcze dodatkowo, no, niech się zrespi jeszcze gang drugi, wojsko jeszcze, niech tak z dwa pojazdy od wojska niech się zrespią. I jeszcze na dodatek ten gang, tak jeszcze z trzy pojazdy, jak nie cztery. No i będzie wtedy sukces. Na pewno ukończę tą misję w całości. Jak ja mam tutaj wyjechać? Jak ja mam stąd wyjechać? Tak, jeszcze tu się zrespi, no w środku. A, widzowie, ja już widzę. Widzowie, typowy rockstar. Proszę bardzo. Wdupiam się tutaj, gościa rozwalam, kolejnego rozwalam. W aucie jeszcze jak siedzi, to też rozwalam i spierniczam. Dobra, to mi się podoba. I ten pojazd jest fajny i może być nawet szybki. Ja go chyba wezmę. Zaraz sprawdzę, tutaj mam prostą, więc sobie tutaj dupnę w gaz i zobaczymy, ile on poleci. No chyba, że oni mi przeszkodzą. No, trzech się zrespiło. Mówiłem, że się zrespi trzech. Po co trzech, może od razu czterech mi zrespijcie po drodze. Co będziecie się pierniczyć? No dobra, to auto może do najszybszych nie należy już. Mój Comet S2 był szybszy, ale do ucieczki idealny moim zdaniem. No to co, jaja robisz NPC-cie? NPC-ty jeszcze tu sabotują. No jak czwarty przeciwnik. Widzimy się, widzowie, na miejscu.
Ja już naprawdę, widzowie, nie mam przekąsek, bo sprawdziłem, mam tylko 10 piw i 20 szlugów. Redwoods, no chyba szlugi to są. I moje HP naprawdę jest w tragicznym stanie, a uzupełniłem cały pancerz, widzowie, przed nagrywką. No i wiecie co, dowiedziałem się, już nawet mówiłem w poprzednim odcinku albo na początku tego odcinka, że da się ten napad zrobić na cicho oraz na głośno. Ja nagram z tego dwa odcinki. Jeden to główny finał, który teraz widzicie te przygotowania do tego finału. Będzie to, mam nadzieję, że na cicho napad, a kolejny odcinek się pojawi z drugim finałem, poświęcę się, zrobię ponownie te przygotowania, te misje. Pojawi się już na głośno albo na cicho. Zobaczymy, jak mi się uda zrobić pierwszy napad. To będzie oczywiście pierwszy napad, więc będę się tak jakby oznajmiał z terenem i w ogóle. Dobra, mamy ten oto pojazd. Mamy środkowy pojazd i mamy ostatni. Wydaje mi się, że ten jest bardziej sportowy, ten może być szybszy, bo już nie pamiętam, jak on leciał, więc wybiorę chyba ten pojazd, więc dobra, Vincent. Oho, który to był który? Ten, który kradłem, to był pierwszy. To jest wojsko, Ocelot jest od profesjonalistów, więc The Class Tulip, tak, Tulip, pamiętam. Tak, ja chcę to, potwierdź. Opuść garaż.
Got some potential scrap metal too, I see. We'll make sure you're compensated for the extra effort.
Mam nadzieję, że się opłaci. Biorę pierwsze lepsze auto. A, zostało tylko opuścić teren. Obszar. No dobra, opuszczamy obszar. Jakby nie można było tej misji zakończyć od razu tutaj. Tylko trzeba opuszczać specjalnie obszar, ale nie czepiam się. O, no i koniec misji. Zaliczono, w końcu. Nagrywam to, widzowie, gdzieś około godziny. 20 tysięcy dostałem hajsu, co jest? To jest chyba za ten dodatkowy wysiłek. Napisał właśnie, że wynagrodzi mi to, no i wynagrodził w postaci 20 tysiącami. Ucieczka z kurnika. Nagroda jest. Dobra. Nie sprawdziłem w poprzednim odcinku, czy mi tamtą nagrodę dało za wysiłek z tymi brońmi, broniami, po prostu jak musiałem te bronie. I sobie o jednej rzeczy przypomniałem, więc zaraz wam powiem, tylko poczekajmy, aż zadzwoni Vincent. Proszę bardzo, dzwoni.
Excellent. I've been investigating where the factory workers park, and fortunately for us, the garage seems to get completely ignored. Your getaway car will remain undisturbed until it's time for the raid.
Okej, czyli zostało nam już ostatnie przygotowanie, tak jak widzieliśmy na początku odcinka. I widzowie, słyszałem, a raczej widziałem, że można było się zarejestrować do odebrania auta, darmowego pojazdu. Jest, widzowie. I to jest chyba ten, ale nie dam sobie ręki uciąć. Chyba tak. 8F Drafter to jest Obey oczywiście. I mam za 0 złotych, dolarów, przepraszam, za 0 dolarów, bo zarejestrowałem się do tego, ale dlaczego nie mogę zamówić? Dlaczego nie mogę kupić? No widzowie, sprawdziłem. O, przez ograniczony czas możesz odblokować ekskluzywną odzież przy zakupie pick-upa, jakiegoś BF i coś tam jeszcze. Nie chcę, podziękuję, ale widzowie, widzicie, mam za 0 złotych, dolarów.
Przepraszam, mylę się. I no i sobie tutaj sprawdziłem, że tak, to jest 8F Drafter, zgadza się. Jeszcze w dodatku można go odebrać od 21 marca do 3 kwietnia. Klikam zamów, nie działa. Dlaczego? Nie wiem, muszę stąd odjechać? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, wysiądę z fury, widzowie, i spróbuję jeszcze raz. No nie da się, nie mogę zamówić. A ten pojazd? Ej, żadnych pojazdów nie mogę zamówić. Dobra, czyli widzowie, mój błąd. Po prostu aktualnie mam jakiegoś buga, nie mogę zamawiać pojazdów, ale możecie odebrać sobie 8F Draftera, więc widzowie, od 21 marca do 3 kwietnia możecie odebrać sobie Draftera. Nie wiem, kiedy ten odcinek widzicie, ale najprawdopodobniej pojawi się jeszcze przed kwietniem. Tak, sprawdziłem, pojawi się przed kwietniem ten odcinek, więc widzowie, będziecie mogli odebrać sobie Draftera i odbierzcie go najlepiej dzisiaj, jak widzicie ten odcinek, bo może przepaść, no chyba że nie zarejestrowaliście się wcześniej od 18, czy tam do 8, nie, do 18 marca. No to wtedy nie będziecie mieli tego pojazdu za darmo, ale jak się zarejestrowaliście, no to macie za darmo. No i widzowie, to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, no to oczywiście łapa w górę mile widziana pod tym odcinkiem. Podałem wam tutaj ciekawostkę, możecie odebrać sobie autko darmowe, jeżeli się zarejestrowaliście. No i zostało nam ostatnie przygotowanie i w końcu finał, widzowie. Ale te finały będą oczywiście na moim kanale dwa, ponieważ jeden na cicho, drugi na głośno, ale nie wiem, który będzie na głośno, który na cicho. Oczywiście tytuł wam wszystko powie. A już się z wami żegnam. Siemaneczko i cześć!